Dzień dobry, Krzysztof Petek z tej strony. Zbigniew Ziobro, jeden z głównych architektów zniszczenia Polski w czasach rządu tzw. Zjednoczonej Prawicy, na razie nie trafi do aresztu. Na pewno bardzo się ucieszył, kiedy ta wiadomość do niego dotarła, ale w sumie nie powinno nas to specjalnie martwić. To tylko nieco utrudnia pracę Komisji do spraw Pegasusa. Oczywiście to jest pierwsza instancja. Pani Magdalena Sroka, szefowa komisji, zapowiedziała, że odwoła się, ale niezależnie od tego, jaki będzie efekt, i tak już wyznaczono następne posiedzenia i czas przesłuchania Zbigniewa Ziobry na 23, 4 i 25 czerwca. Daleko? No tak, ale jest to okres bezpieczny o tyle, że jeśli sprawa odwołania będzie się ciągnąć, no to przynajmniej do tego czasu się skończy. Ciekawostki. Janusz Kowalski, nie muszę przedstawiać, słynny polityk PiS, niechcący i mimowolny stand-uper i komik, pojawił się przed gmachem sądu i stwierdził, że Zbigniew Ziobro prawdopodobnie przebywa za granicą w związku z terapią i dlatego się nie mógł pojawić. No trochę strzał w stopę Zbigniewa Ziobry na odległość, bo rzeczywiście był w tym czasie w Brukseli, ale ta terapia polegała, nie wiem, może to jest psychiatryczna, bo polegała na udzielaniu wywiadów, stanął przed kamerami, taki rumiany, zadowolony z siebie. Ja nie wiem, bo nie jestem medykiem, ale paru ludzi znałem, którzy byli chorzy, którzy byli w terapii, którzy mieli chemię, którzy miesiącami wychodzili po terapii. Pamiętam, jak czuł się, jak opowiadał, jak pisał o tym także kolega, z którym zaczynałem niegdyś w radiu studenckim jeszcze w starych czasach, w momencie zmian ustrojowych, Kamil Durczok. I on przechodził ciężko to. Zresztą sporo ludzi znałem, znam, które to przechodziły. I pan Ziobro ciągle zachowuje się tak, jakby chorował wtedy, kiedy mu wypada i opłaca się, i zdrowiał, kiedy jest mu to potrzebne. Jest to podejrzane i myślę, że wcześniej czy później pora będzie to sprawdzić. Nie ja będę to sprawdzał, niech to sprawdzą lekarze specjaliści. Ale Dobrze, on udzielał wywiadu, był w Brukseli, nie musiał być na tym przesłuchaniu. Zresztą Ziobro w kółko powtarza, że on w ogóle nie musiał się pojawić na wezwanie komisji, ponieważ Sejmowa Komisja Śledcza do spraw Pegasusa działa nielegalnie i twierdząc to powołuje się na wyrok Trybunału Konstytucyjnego z września 24 roku. Tego samego Trybunału, który działa nielegalnie, ponieważ został nielegalnie powołany przez zorganizowaną grupę przestępczą PiS. No i oczywiście współdziałającego z nimi przestępcę Andrzeja Dudę, prawdopodobnie znanego państwu, pełni teraz haniebnie funkcję prezydenta Rzeczpospolitej, ale już niedługo, już niedługo. Co dalej? Trzeba będzie poczekać na drugą instancję. Zbigniew Ziobro w czerwcu ma stanąć przed komisją. Sprawa Pegasusa i tak się toczy. Natomiast tym, którzy uważają, że tutaj coś padło w rozliczeniach PiSu, przypominam, że to w ogóle nie było w kwestii rozliczeń. To było tylko dyscyplinowanie człowieka, który trzykrotnie nie zjawił się na wezwanie komisji śledczej, a miał obowiązek. Zbigniew Ziobro winien stanąć przed sądem w wielu, wielu sprawach. Przypomnę tylko takie, powiedzmy, trzy podstawowe, które dają nam obraz tego, jak wygląda przyszłość świetlana Zbigniewa Ziobry. I nie chodzi o 30 dni aresztu. Pierwsza rzecz, wszystkie nadużycia związane z Funduszem Sprawiedliwości. Fundusz miał wspierać ofiary przestępstw i miał także wspierać tych więźniów, którzy w trakcie resocjalizacji chcieli się czegoś nowego uczyć i po wyjściu z więzienia chcieli zacząć nową, uczciwą drogę. To bardzo szlachetne pobudki i cel stworzenia takiego funduszu, dlatego że bardzo wielu ludzi, którym noga się powinęła, chciałaby po zapłaceniu za swoje błędy wrócić do świata normalnego, ale są ze społeczeństwa rugowani, alienowani, wyrzucani, odpychani. Taki fundusz miał ich wspierać, ale nie wspierał. Wspierał kogo innego. Środki były przeznaczane na kampanie promujące polityków związanych z partią Suwerenna Polska i na liczne projekty o bardzo wątpliwej proweniencji. To było absolutnie bezzasadne, możemy tego robić całe listy. No, na czele tutaj mamy fundację prowadzoną przez księdza Salcesona, który uzgadniał z Ziobrą wszystko. No i tam poszło 100 milionów. Puf, Się wypaliło, tak? Słuchajcie, co za to grozi panu Ziobrze? No bo on był tutaj decydentem głównym. To jest przekroczenie uprawnień przez funkcjonariusza publicznego. Jeżeli to jest po prostu przekroczenie, to jest od 6 miesięcy do 8 lat. Dużo? No tak, ale jeżeli szkody przekraczają 5 milionów, a przekraczają wielokrotnie, tu kara jest od 3 do 20 lat więzienia. 20 lat. Wiemy, przed czym się zadnimi łapami pan Ziobro chroni, a przecież to nie wszystko. A tutaj kierownictwo sprawcze afery hejterskiej, tak zwanej Kasta Watch, kiedy z Ministerstwa Sprawiedliwości wyciągano niejawne dane chronione ustawą sędziów, którzy nie byli pokorni wobec Ziobry, i cała ekipa wynajęta i współpracująca z sobą, w tym sędziowie, którzy z bratani byli z Ziobrą, w internecie niszczyli, gnębili, jak się mówi, hejtowali, naruszali dobra osobiste licznych sędziów. To były lata 18-19. I teraz tak, ujawnienie lub wykorzystywanie danych osobowych w celu zaszkodzenia komuś, niszczenia reputacji, naruszenia praw, dóbr osobistych, to jest także naruszenie wiarygodności dokumentów, no to tu mamy już do 5 lat. Cyk, 5 lat, panie Ziobro. I trzecia sprawa, taka ogólna bardzo, to jest korupcja i przekroczenie uprawnień. To pana Ziobry podwładni wielokrotnie ulegali korupcji, a niektórzy potem pouciekali gdzieś albo w chorobę, albo na Węgry. W sumie Budapeszt ładny, ale żeby tam mieszkać. Sama sprawa zakupu systemu Pegasus podsłuchowego, który z jednej strony miał służyć ściganiu terrorystów i bandytów, a służył inwigilacji opozycji. Zresztą nie tylko opozycji, bo swoich też inwigilowali. Jarosław Kaczyński uwielbiał mieć takie plotkarskie dossier na każdego. Z drugiej strony sam zakup był bezzasadny, jeśli chodzi o ten fundusz. Ja tu w ogóle nie mówię o tym, czy on był potrzebny, czy jest potrzebny, czy nie, ale zakup z Funduszu Sprawiedliwości był nielegalny. Zresztą a propos Pegasusa taka malutka sprawa, bo to niektórym ucieka. Słuchajcie, Zbigniew Ziobro, Mateusz Morawiecki, Jarosław Kaczyński, bo to w porozumieniu działali, kupuje za ciężkie pieniądze System do inwigilacji, Pegasus do łamania wszystkich możliwych danych, wprowadzania danych do komórek, wyciągania nawet 20 lat do tyłu korespondencji, więc pozwalający inwigilować w sposób bezwzględny i absolutny. Raz, że kupują to nielegalnie, a dwa, kupują to od firmy izraelskiej. W związku z tym zastrzeżenie pierwotne jest takie, że nie wolno i nie działa to, nie będzie to działać na telefonie komórkowe zarejestrowane w Izraelu i w Stanach Zjednoczonych. Po czym ludzie Ziobry w trakcie negocjacji od siebie dodają i w Rosji. Czyli system antyterrorystyczny w chwili, kiedy Rosja jako państwo terrorystyczne zagraża inwazji także na nas, na Europę w ogóle, i w tym momencie szefowie Ministerstwa Sprawiedliwości polskiego dodają w kontrakcie od siebie, że rosyjskich telefonów także nie można inwigilować. O czym to świadczy, sami się domyślmy. Jaka tu jest kara prawdopodobna? No tuż jeśli wartość korzyści majątkowej przekracza 200 tysięcy, to jest 2 do 15 lat. Dużo. Ale jeśli ta korzyść jest powyżej miliona, wzrasta od 3 do 20 lat więzienia, a przy kwotach powyżej 10 milionów 5 do 25 lat. I za to wszystko formalnie odpowiada Zbigniew Ziobro. To nie jest kwestia tego, gdzie są jego podpisy, a gdzie nie, bo dzięki zeznaniom także pana Mraza, ale wielu licznych już skruszonych, których prokuratura przesłuchuje, wiem, że jest ich kilkunastu co najmniej, wiadomo, że na wszystkim w tych kwestiach trzymał łapę Zbigniew Ziobro. To on kiwał głową albo kręcił głową i wielkie kwoty przepływały i wielkie sprawy były załatwiane. Panie Ziobro, pocieszające, że dla pana, że nie idzie pan na miesiąc do aresztu, okej, ale tylko w tych trzech sprawach, o których powiedziałem. Jeżeli wyjdzie na jaw, że rzeczywiście maczał pan głęboko paluchy aż po łokieć w tej brudnej mazi, czyli w kwestiach związanych z nadużyciami związanymi z Funduszem Sprawiedliwości, aferą hejterską i korupcją i przekroczeniem uprawnień, to już ma pan resztę życia w zasadzie przechlapaną. Gdyby u nas się dodawały kary, tak jak w Stanach, no to tutaj groziłoby mu 70 lat. A to są tylko trzy sprawy. Spraw personalnych, osobistych pewnie byłoby setki i niejedno jeszcze wyjdzie. Ale pocieszające, pocieszę pana, panie Zbigniewie, nie sumują się, więc jak te rzeczy zostaną panu udowodnione, nawet jedna po drugiej, To co najwyżej 25 lat pan posiedzi i potem, przemyślawszy to wszystko, wyjdzie na wolność, aby cieszyć się z życia w pięknym, nowym świecie, w którym pan już nic nie będzie miał do powiedzenia. Tak czy inaczej, patrząc na zachowania Ziobry, Morawieckiego, Kaczyńskiego, widzę jedno. Cokolwiek będzie, każdy z nich gra już tylko na siebie. To już nie jest team. Tam już nie ma współpracy. Materiały na Morawieckiego podsyła Ziobro, na Ziobrę ktoś jeszcze. Słuchajcie, to dobrze. To dobrze, bo tak czy inaczej one wypłyną. Ale ci ludzie już rozpaczliwie szukają na środku tego oceanu jakichś pojedynczych kół ratunkowych, jakichś desek z rozbitego okrętu zwanego PiS. No i tak jeszcze pływają, jeszcze pływają. Ten spróbuje odpłynąć, ten odpływa w chorobę, ten odpływa gdzieś tam do Budapesztu, ktoś tam jeszcze coś wymyśli. Ale to już nie jest grupa przestępcza. To są biedni, roztrzęsieni, znerwicowani, pojedynczy mafiozi. Tak to widzę.